Myślę, że jesteśmy dobrze przygotowani. Myślę, że samochód jest też dobrze przygotowany, cały zespół i my jako zawodnicy, jako załoga. No chyba, chyba, chyba dawno, dawno nie byłem tak spokojny przed startem do Dakaru.
No, samochód myślę, że jak na razie, jak na tak parę tylko kilometrów, bardzo fajnie się zachowywał. Ja pierwszy raz pojadę tak mocnym samochodem, także też muszę mieć wielki respekt do tego, dlatego że no jakby nie było, no dużo bardziej jest niebezpiecznie, dużo bardziej trzeba uważać na, na wydmach i na różnych e, niespodziankach, także będziemy się ścigać.
Każdy kilometr kolejny, który przejeżdżamy tym samochodem, utwierdza nas w przekonaniu, że to jest świetne auto.
Tylko można być zadowolonym na pewno. Myślę, że i no również to miejsce, które zajęliśmy po tym prologu, to jest dla nas coś niesamowitego. Choć wiemy doskonale, że to jest prolog, tylko że rajd się dopiero zaczyna i, i naprawdę teraz ciężkie dni przed nami, ale będziemy się starać jechać płynnie i naprawdę dobrze. No cóż, my jesteśmy na pewno zadowoleni z dzisiejszego etapu. Tempo było bardzo dobre i na tym nam przede wszystkim zależy. Jechaliśmy bardzo, bardzo fajnie, bardzo płynnie. Ostatnie siedemset metrów przed metą niestety zakopaliśmy się i to, to był największy nasz dzisiejszy problem, dlatego że przez może dwanaście piętnaście minut odkopywaliśmy się stamtąd, wyjeżdżaliśmy. Myślę, że wielu, wiele samochodów też tam miało problem. To była bardzo trudna wydma, a na dodatek jeszcze mnóstwo kibiców na niej stało i podjeżdżając do góry, no ja jeszcze niedoświadczony zawodnik trochę odpuściłem i to był mój błąd. Musieliśmy wycofać w dół, zostaliśmy w takim miękkim piachu, więc dlatego no, spędziliśmy tam te kolejne minuty, żeby się stamtąd wydostać.
No cóż, kolejny etap za nami, e, bardzo szybki, to takie bardziej W R C było niż, e, niż Dakar, e, przypominało. Na początku trochę, bo tam było troszkę takich e, jazdy w rzece, po piasku, a później po dużych kamieniach. No ale później się już zaczęły takie dosyć kręte, takie szutrowe drogi cały czas, nawet czasem były takie zniszczony asfalt. E, także no bardziej dla takich rajdowców, co wywodzą się z tego, to jest jedna sprawa. Druga sprawa, no za nami startowali no, zawodnicy, którzy się biją o pierwsze miejsca, bo wczoraj mieli przygody. No jak na przykład e, Sainz nas doszedł e, swoim buggy, to kamienie latały po dwa trzy metry do góry i musieliśmy w pewnym momencie trochę stanąć, żeby to wszystko opadło, żeby no, tego nie, nie zabrać na przednią szybę. Myślę, że bardzo fajnie jechaliśmy, bardzo szybki, dużo zakrętów takich na dużej szybkości. Rafał mnie nie hamował tym razem, patrzył tylko, jak wykonuję swoją pracę. Mówił, żeby, żebym jechał na tyle swoich możliwości, żebym się dobrze czuł. Będziemy dalej walczyć.